3, 2, 1, start!
Mieszkańcy Olesna niedzielę spędzili na sportowo, rekreacyjnie i charytatywnie. Wszystko to za sprawą drugiej Oleskiej Olimpiady Przedszkolaka oraz Dnia Dziecka, które odbyły się na Stadionie Miejskim w Oleśnie.
Celem dzisiejszego wydarzenia właśnie była przede wszystkim promocja sportu w przedszkolach. Kluby sportowe, 5 klubów sportowych przygotowało konkurencje dla dzieci, które one ćwiczyły w przedszkolach i przedstawiały nam je dzisiaj tutaj w ramach konkurencji. W przerwach dzieciaki mogły się zabawiać, tańczyć razem z klubem Charyzma Olesno oraz UKS Gwiazda Olesno.
Oleska Olimpiada Przedszkolaka to wydarzenie zainicjowane i organizowane przez Oleskie Kluby Sportowe. Cel jest jeden – wzbudzenie u najmłodszych dzieci ducha sportu i zdrowej rywalizacji.
Wiadomo jest, że sama koordynacja zaczyna się od wieku przedszkolnego i żeby to po prostu dobrze wyszkolić, żeby dzieciaki później nie miały nawet problemów w zwykłym poruszaniu się, funkcjonowaniu w życiu, to fajnie by było od dzieciaka po prostu od małego zachęcać do tego sportu, do aktywności, bo to jest jednak zdrowy tryb życia.
W tegorocznej edycji wystąpiło ponad 100 przedszkolaków z 9 przedszkoli. Dzieci poprzez zabawę rywalizowały ze sobą w różnych konkurencjach sportowych, a na zakończenie olimpiady każdy przedszkolak był wygrany.
To rzeczywiście jest fajne, że wszystkie dzieci wygrywają, wszystkie dostają medale, dyplomy, bo to jest najważniejsze dla naszych dzieci.
No oczywiście najbardziej to się liczy atmosfera, jaka tutaj jest i to, że jest taka radosna i super, tak wszyscy się bawią, także to jest chyba o to chodzi w sporcie, żeby była świetna atmosfera.
Bardzo fajna inicjatywa, super, że takie coś zorganizowali. Córka pierwszy raz startowała i jest bardzo zadowolona z tego.
Druga Olimpiada Oleska to nie jedyne sportowe wydarzenie tego dnia. Od rana na stadionie odbywał się turniej piłki nożnej, do którego zgłosiło się aż 30 drużyn.
Ta dzisiejsza zabawa w sumie, ale to były dla niektórych bardzo poważne zawody sportowe, bo tutaj występowało ponad 30 drużyn piłkarskich, więc to ma ogromne znaczenie dla każdego z nich, a przede wszystkim dla rodziców, którzy tu przeżywali mocno. A z drugiej strony druga olimpiada przedszkolaka. Wszystkie nasze przedszkola stawiły się tutaj w komplecie, więc była zabawa na całego.
Ponadto z okazji Dnia Dziecka dla starszych, jak i dla tych młodszych zorganizowano moc atrakcji. Przygotowano darmowe dmuchańce, animacje, gry i zabawy, występy młodych wokalistów, malowanie twarzy, pokaz sztuki fryzjerskiej oraz samochód strażacki.